Siemaneczko. 15:10, coś tam nagramy. Coś tam nagramy, lawetę odebrałem, zaraz wam pokażę. Bo dzisiaj Bolek przyjedzie po robocie po 16 i ładujemy ten domek ładujemy. Czekajcie, coś tu jest. Musiałem wytrzeć, bo coś było zamazane. Pocztowe dzisiaj były karmione i od razu oblot im robiłem. Bardzo ładnie chodzą, ale powiem wam, że młodziaki wychodzą już. Jeszcze parę dni. Parę dni i młodziaki będą do zabierania. Idę jeść przyniosę. Teraz je karmię dwa razy dziennie. Dwa razy dziennie je karmię. Zobaczcie, jakie koczkodany. Zapalimy świateło. Nakarmione? Tak. Mirka zobaczymy. Mirka zobaczymy asy. Miruś, twoje. Zobacz. Zobacz jakie. Zobacz jakie. Kaczki, kaczki, normalnie kaczki. Ale jakie na żarty. Tutaj czempiony nasze. Też na żarty. Dzisiaj cztery zaobrączkowałem. Niektóre już bym mógł dać. Tutaj jest para. Tu jest para, co wygania. Tu jest jakieś jajko. Tu jest para taka, co wygania newkę. Tu jest jeden, ale musiał drugi. Zobaczcie, jaki na żart. Jest okej, jest okej. A tu? Jest okej. Czekajcie. Głodne trochę są, głodno, idę im przyniosę. Pojnik cały dziennie wypiją. Tu są jeszcze Mirka dwa. Nie, to są rozpłodowe. To są rozpłodowe. Z rozpłodu. O te dzisiaj dwa zaobrączkowałem. Tak, to są duże. Tutaj jest jeden, a były dwa. Tutaj są dwa. Już takie duże będę mógł zabierać. Takie już bym mógł zabierać, czy nie jeszcze? No pewnie, że tak. Który starszy?
Te też już? Jeszcze z tydzień. Czekamy do niedzieli i zabierzemy je. Do niedzieli z 10 na pewno zabiorę. Chętnie bym wszystkie zabrał i już rozdzielił. Jutro może Przemo pomoże. Przemo mi pomoże. Dobra, lećcie, co? Co się tak boicie? Lećcie. Pokażę wam, jak idą. Tu. Duże są, zobaczcie. Duże bobasy. O, ten jest taki mocny. O. Zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Jaki. O to, zobaczcie. A taki jak ten siwy już do zabrania. On już tu bije. Chodź tutaj. Ty byłeś tu, kolego. Gdzie ty byłeś? Gdzieś tu byłeś. O, tu byłeś. Dobra. Ale uderzył któryś.
Świrują, zaraz je będziemy lotować. Idę po wiaderko, dam im jeść. Nie jest ich dużo. Tyle ich jest. Ale chodzą dobrze. Co tam jest? Dwa. Dwa na dachu. Ole. Rakiety. Zobaczymy, jak to poleci w ogóle. Krótki filmik nagramy, coś wam pokażę. Budkę dzisiaj, jak mówiłem, przerzucamy. Jutro może z nią pojadę. A siory leżą sobie, opalają się. Co tu weszło? A nie mój. Je sobie. Tam rzuciłem dla łabędzia mlecz. Laweta tu stoi. Paw już na lawecie chce jechać. Później dogramy. Zobaczcie. Tu wjechałem bez problemu. Trochę mokro, ale jakoś mi się udało. Zobaczcie, jak chodzą na bombę. Nagramy 10 minut. Ale ładnie już chodzą, że w stadzie. Już formę mają. Przybliżymy troszkę. Tu gdzieś się zaraz wynurzą. Tak, o tu. Czarna chmura. Lecą. Tak. W miarę chodzą. Jeszcze nie chodzą super, nie chodzą najgorzej. Ale chodzą. Jakieś cztery obce. Chodzą, chodzą koło domu. Tu już jakieś młodziaki są na dachu. Czerwone dwa. Trawa ładnie. Tą co kupiłem, powiem wam, że w Biedronce nie była najdroższa, najtańsza, ale pięknie puściła. Kupiłem dwa worki. Chyba piątki to były. O schodzie jakiś jeden. Jakieś trzy koczkodane do nich dobijają. Liczniaki pewnie. Maszerują dobrze.
A te 5 się ogarnęły. Nie chcą iść tam. Praca na razie nie idzie, deszcz dzisiaj cały dzień padał. Nie, dzisiaj mniej padał, wczoraj cały dzień padał. U mnie bagno jak bagno, jak zawsze. Ale będą postępy. Jakiś czarny siada? Nie, przeładował. Dobra, idę przynieść karmę, żeby młode futrowały. Zobaczcie. Rysują dobrze. Co tu chcieć od nich? Przybliżymy. Same pocztowe. Ich lot porównuję na średni. Nie jest za super. Nie jest za słaby. Można wywozić już je. Będą zdrowe, będą darły. Siadają. Ale chcą latać. Rano chodziły też. Teraz tak jest zrobione, że wejdą i już nie wyjdą. Pierwsza brygada siada taka mocniejsza. Zaczynają schodzić. Niech zostanie 10, a dobrych. Coś tam zostanie. A ten się uparł lawety. Zobaczcie. Po lawecie se łazi. Zobaczcie, jak lata. Wystraszymy go. Nie, już poleciał. Już poleciał sobie, idzie, na spacerku jest. Ogon ma długi.
Nie chcą usiąść. Chcą jeszcze latać. A coś schodzi? Schodzą po parę sztuk. Ale naprawdę teraz jedzą wiadro rano i wiadro wieczorem. Same pocztowe. Młode są. Dlatego schodzą bardzo ładnie teraz. Schodzą. Nie, jeszcze jedno koło. Teraz nie. Szybki. Tam masz chmury czarne. Po dwa, po trzy, zobaczcie. Łabędź sobie je, mleczaka. Skubie. Dobra, pozdrawiamy. Ja jeden wiadro przygotuję. Później dogramy coś, jak będzie załadowane. Do zobaczenia na kolejnych filmach.